Cześć, z tej strony Dombro i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA 21 Ultimate Team na moim kanale. Dzisiaj przetestujemy sobie najwyższą wersję karty Reiniera, którą otrzymaliśmy w piątek do wykonania w wyzwaniach. No i były tam cztery wersje kart, które sobie mogliśmy odblokowywać. Było tam trzeba to było rozegrać w trybie menedżerskie arcydzieło online. Tam były różne wyzwania. No i każdą poszczególną tą wersją trzeba było wykonać jakąś tam grupę wyzwań, żeby przejść do następnej. Tam strzelić bramkę finezyjnie, ileś tam asyst, wiecie, no takie różne wyzwania. No i po kolei były cztery wersje i to jest ta ostateczna 87. Wygląda naprawdę spoko, 4x4, 1,85 m wzrostu, wysoka pracowitość w ataku. Zagrałem nim na razie 3 spotkania, strzelił dwie bramki, wchodził raczej z ławki, więc też nie byłem w stanie go tak całkowicie dobrze ocenić, no bo też nie grał w pełnym wymiarze czasowym. No więc dzisiaj postanowiłem upchać go gdzieś tam do składu, zagrać nim sobie 1-2 meczyki w Rivals, żeby zobaczyć po prostu, jak będzie prezentował się przez 90 minut na boisku. No bo statystycznie prezentuje się naprawdę przyzwoicie. Przyspieszenie, szybkość biegu naprawdę na fajnym poziomie. Zwinność też bardzo, bardzo fajnie oceniona na 93, orientacja 9,4, równowaga też nie jest jakaś przeciętna, no bo 8,4 to już jest naprawdę fajny wynik. Dobra wytrzymałość, fajna siła, główki też już powyżej 80, tutaj woleje 90, wykończenie z stylem gry ma 97, siłę strzału 97, dalekie strzały 9,2, rzuty karne 9,1, dribbling 99, kontrola piłki 98, więc naprawdę ta karta zapowiada się całkiem, całkiem przyzwoicie. No a jeśli chodzi o składzik, no to tak to teraz wygląda. Co prawda formacja bez skrzydłowych, no ale tak po prostu dla testu sobie zbudowałem taki oto składzik. No, karty raczej znacie, wszystkich tych pozostałych zawodników tutaj raczej powinniście kojarzyć. Van Basten wrócił na chwilę na atak, z tego względu, żeby po prostu Reinier miał tutaj 10 zgrania, bo dzięki temu właśnie, że ma tego pomarańczowego linka na górze, no to wtedy może sobie tutaj grać. Myślę, że tego Van Bastena później będziemy zmieniać. Tutaj mamy oczywiście Ronaldo, jest Van Bergen, jest Aguero, tutaj ten Cucurella, któregoś tam gdzieś robi w Rivals, jest Squad Battles też, tu już jest ta druga wersja jego. Także co, no bez zbędnego przedłużania lecimy z pierwszym spotkaniem z Reinierem w naszym pierwszym składzie. Także co, lecimy. Tak oto prezentuje się ekipa naszego pierwszego rywala. No i tutaj widać, że kolega grywa FUT Champions, przynajmniej grywał, no bo Rashford tutaj 86 wersja, do tego Curtis Jones z Liverpoolu 8-8. I tutaj widzę, że też Cucurella jest chyba wykonywany, no bo raczej tak to by chyba tam miał kogoś innego. No chyba, że chciał go tam mieć w tym składzie, no to też szanuję i podziwiam. Ale no zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że Reinier oczywiście coś pokaże, także lecimy.
Curtis Jones zagrywa do Sterlinga, Sterling wbiega w pole karne, no i niestety przegrywamy 1-0. No tutaj niestety Koundé już jest za wolnym zawodnikiem, żeby dogonić takiego gracza. No Sterling jak już biegł w pole karne, no to ciężko było cokolwiek zrobić, no sami zobaczcie tutaj, no wbiegł sobie po prostu jak chciał, no i strzelił bramkę w 8 minucie, przegrywamy 1-0. Podanie do Reiniera, Reinier, Reinier, mamy 1-1, mamy 1-1, no tutaj naprawdę przeciwnik zostawił mi sporo miejsca, no a Reinier z tak wysokim ocenionym strzelaniem, to myślę, że no nie powinien się pomylić, no i się nie pomylił. Gdzieś no z 16 metra powiedzmy uderzył finezyjnie po długim słupku, no i piłeczka wpada do siatki, mamy 1-1 w minucie 24. W sumie już 25, nieważne. <laughs> Dobry teraz wyblok Joe Gomeza. Aj, zdążyliśmy to podać na całe szczęście. I może jeszcze przed przerwą uda nam się wyjść na prowadzenie. To byłoby naprawdę, naprawdę spoko. Ten przeciwnik zostawił nam dużo miejsca. Teraz lekkie dośrodkowanie Reiniera. Wayne Rooney uderza z główki. No i mamy 2-1. No praktycznie w ostatniej sekundzie, no bo teraz już mamy tylko czas doliczony, gdzieś tam minutę sędzia dołożył do tej pierwszej połowy. No i Reinier fajnie się tam pokazał, uwolnił się od obrońcy, dośrodkował do Rooneya, który praktycznie do pustej bramki tylko dostawił głowę, no i przed przerwą strzelamy bramkę, no i mamy 2-1. Także fajnie się zaczyna ta pierwsza połowa, tutaj Reinier się pokazał z jak najlepszej strony, brameczka, asysta, więc naprawdę, naprawdę fajny, fajny debiut można powiedzieć, no bo wcześniej te mecze, no to były gdzieś tam mecze z ławki, teraz gram od pierwszej minuty. No i co? 10 strzałów, 7 celnych, przeciwnik 3 strzały, 3 celne, więc można powiedzieć, że sytuacji mamy sporo, tylko trzeba to przełożyć na większą ilość bramek, więc lecimy. Dośrodkowanie. Nie, po prostu mi jest szkoda słów, naprawdę szkoda słów. Zobaczcie teraz, co się stało w grze. No i powiedzcie mi, co ja w takich sytuacjach mogę zrobić, jak się mogę lepiej zachować. 2-2. Dobra piłka teraz do Alessandro Del Piero. Świetne podanie wzdłuż bramki do Van Bastena. Tutaj Van Basten mógł być troszeczkę szybszy, to by do tego, myślę, doszedł. Chociaż jeszcze mamy przejęcie. Reinier świetnie się odwraca. Reinier, Reinier i mamy 3-2 na minutę przed końcem. Kolejny raz strzelamy bramkę tuż przed końcem danej połowy, no bo wcześniej strzeliliśmy na 2-1, teraz strzelamy na 3-2. Reinier się fajnie podwracał, zastanawiam się, co robi mój przeciwnik, bo wziął pauzę, potem jednak wznowił mecz, teraz znowu wziął pauzę.
Ostatnia akcja meczu najprawdopodobniej. Udało nam się odebrać tę piłkę. No teraz to już podanie to nie miało znaczenia, no bo wygrywamy 3-2. Reinier, dwie bramki i asysta, więc naprawdę fajny, fajny debiucik można powiedzieć. No ale bez zbędnego przedłużania tutaj jeszcze zobaczymy sobie bramki, asysty jedna, oczywiście Reinier, man of the match. No i bez zbędnego przedłużania lecimy z drugim spotkaniem. Tak oto prezentuje się ekipa naszego drugiego rywala. Mamy tutaj <laughs> Cristiano Ronaldo, mamy Kulusevskiego, mamy Dybale, mamy Messiego, mamy Guardiolę. Jest Walker, jest Varane, jest Koundé, jest Mendy. No więc obrona taka dosyć standardowa. No raczej Ronaldo też jest często spotykany, Dybala również, Messi może trochę mniej, ale też raczej jest dosyć grywalną kartą. Najbardziej ciekawi mnie ten Guardiola, no bo raczej Guardioli to nie miałem chyba ani razu jeszcze okazji spotkać. No także zobaczymy, jak to będzie. No i mam nadzieję, że Reinier, podobnie jak w pierwszym spotkaniu, tutaj coś postrzela, coś poasystuje. Tutaj, nie wiem, jakiś kibic Francji? Kto wie, zobaczymy. Dobry teraz odbiór, tylko teraz powinniśmy to jakoś fajnie wykorzystać. Reinier, dobra piłka do Rooneya. Tutaj Rooney do Del Piero. Del Piero znajduje tutaj Van Bastena. Van Basten to jeszcze spróbuje rozegrać. Piłka do Reiniera. Reinier, no i 1-0. Szósta minuta. Fajnie rozklepana sytuacja. Zrobiło się trochę miejsca, no i dzięki temu Reinier fajnie mógł tutaj wbiec. Dobrze uderzył, no i podobnie jak w pierwszym meczu też taka bramka gdzieś z okolicy 16 metra, finezyjnie po długim słupku, no i mamy 1-0. Co ja tu mogłem zrobić? Moja obrona się rozjechała, no niestety na takie rzeczy nie mogę nic poradzić, no i mamy 1-1. Nie, no nie w taki sposób, no co ja tu mogłem poradzić? Znowu się wylewa, znowu mi obrońcę przesuwa, no przecież ja nienawidzę tej gry, jeśli ona tak robi, no. Nie ma spalonego. Reinier, Reinier 2-2. To co gra oddała, zabrała, to teraz oddała, bo też przeciwnik, nie wiem, czy specjalnie się przesunął tym bramkarzem i obrońcami, no ale miałem sporo miejsca, naprawdę sporo. No i dzięki temu udało się wyrównać w 32 minucie. Trzecia bramka, trzeci raz po wylewie. No kolejny raz przesunęło nam obrońcę, no super, próbuję odebrać piłkę, a obrońca zamiast odebrać piłkę, to sobie gdzieś tam przenika obok Cristiano Ronaldo, Ronaldo sobie przebiega jak chce, no i strzela bramkę na 3-2. Kolejny raz, no nie miałem wpływu na taką sytuację, no i niestety przegrywamy 3-2.
No, po meczu, także nie byłem w stanie nic zrobić tutaj w tej sytuacji. Przegrywamy 4-2, także co, no ja Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie oczywiście łapkę w górę. No i co, no moim zdaniem Reinier jest warty zrobienia, nawet żeby go sobie wpuszczać z ławki, a jak nie, no to przynajmniej gdzieś tam mamy kolejny overall wysoki do SBC. Także jak moim, w sensie ja uważam, że po prostu warto go zrobić, przetestować. I myślę, że to naprawdę mega fajna karta, także co, dzięki, trzymajcie się, hej!